Jak się macie, XDki, z tej strony Stix, witam was bardzo serdecznie i to jest informacja, część druga. Dowiecie się dzisiaj, co planujemy na najbliższy tydzień, czym się zajmujemy, jakie mamy plany, tak dalej. Może na początek chciałem podziękować wszystkim, którzy kliknęli dotychczas subskrybuj. Jest nas już 25 i to myślę jak na start bardzo dużo. Dosyć specyficzny ma to też jakby rozgłos, ponieważ na razie rozsyłamy to po samych znajomych. No mam nadzieję, że pojawiają się też ludzie, którzy jakoś nas znajdują i po prostu to klikają. Na kanale pojawiają się cały czas regularnie filmy. Zrobiliśmy sobie grafik, którego będziemy przestrzegać. Myślę, że go zaraz wkleję na ekran i go zobaczycie gdzieś tam u siebie na ekraniku. Będzie to mniej więcej pokazanie, kiedy, w jakich dniach możecie się spodziewać danego filmu. Ode mnie możecie się spodziewać, że dalej będę prowadził Sniper Elite V2. Dodatkowo pojawi się nowa seria, horrory w środowe wieczory. Będziecie mogli zobaczyć mnie na kamerce właśnie, jak i przed ekranem swojego komputera, jak męczę się na horrorach i myślę, że będziecie mieć z tego dużo uciechy i frajdy. Ściągnąłem 3 gry, które za chwilę będziecie mogli zobaczyć. Te 3 gry są darmowe, są do ściągnięcia, także link także podam. Będziecie mogli spróbować swoich gier. Nie chcę grać w oklepane gry horrorowate jak SCP czy Slender, bo to już chyba znacie i to już jest trochę nudne. Natomiast jest dużo, dużo fajnych gier, które możecie jeszcze poznać. Dodatkowo myślę, że na kanale co jakiś czas będą pojawiać się filmiki z gry League of Legends, ponieważ wraz z selektorem jeszcze mi telefon się rozładowywuje. Wraz z selektorem gramy cały czas. Ja mam aktualnie Diamond 4, a selektor ma Platynę 4 też. I gramy duo dosyć często, mamy dużo zabawy i fanu. Także mogą się pojawić filmiki zarówno ze streama, jak i takie nagrywane przez nas. No cóż, myślę, że to by było wszystko na dzisiaj i mam nadzieję, że wam się spodoba najbliższy tydzień. I to by było na tyle. Żegnam się z wami, ja byłem Stix i za XD.